Dzień dobry, moi drodzy, witam się z wami. Ja już jako czterdziestka, rycząca czterdziestka. <laughs> Wiecie, ja nie czuję tej liczby w dalszym ciągu. Tak jak jeszcze tej rolki nie ma, jak ja to nagrywam, ale ona za około półtorej godziny wjedzie, gdzie napisałam w opisie, że dla mnie ta liczba w dalszym ciągu jest abstrakcyjna, no ale witajcie lata 40. Poniedziałeczek, oczywiście padało całą drogę, tutaj się trochę już teraz przeciera, jak przyjechałam. Spoko, idę do pracy, po pracy mam też jeszcze do załatwienia jedną sprawę, też mam paczki do wysyłki, dwie paczki z Vinted i jeden zwrot, ale nie wiem, czy się na tą pocztę wyrobię, bo to wszystko zależy od tego, ile mi zejdzie w mieście, a poczta jest, okazało się ostatnio, tylko do 17, ja myślałam, że do 17:30. No, ale nic, idziemy do roboty, a ja życzę wam miłego dnia i miłego tygodnia. Przyjechałam na Wilton załatwić jedną rzecz i stwierdziłam, że przy okazji wejdę do Penka, bo kupiłam tutaj sobie ostatnio bardzo fajny błyszczyk, ale zgubiłam od niego zakrętkę. Że zobaczymy, czy jeszcze są. Są! I one są po 1 euro i są cudowne. Jestem już po pracy, dlatego że rano pojechałam godzinę wcześniej, przez to, że jutro Błażej będzie odwoził rodziców i potrzebuję do tego mojego auta, no to musiałam odrobić te 2 godziny, które będę później jutro, no bo tak akurat wychodzi, więc nie było jak nagrywać, natomiast w tym momencie jestem w Lidlu, bo jeszcze potrzebujemy kilku rzeczy, tym bardziej, że rodzice za 2 dni wyjeżdżają, tak więc no. Jakie fajne podusie i zestaw jest za 7 euro, przeceniony z dychu. No, mam za dużo tego badziewia, ja już i tak ostatnio <laughs> kupiłam w Altiku różne rzeczy, tak więc nie będę brała, ale pomysł całkiem fajny. Tu są takie dymki podświetlane, też jeszcze takie. Oczywiście jesienne gnomy, a jakże w dwóch wersjach kolorystycznych. Gnomy są za 8 euro.
Witajcie w środę, dzisiaj ostatni dzień w tym rozdaniu pracowym. Jutro będzie też dużo się działo, ale o tym to pewnie może na jakimś etapie żona wam opowie. Natomiast ja wam chciałem powiedzieć o takiej śmiesznej sytuacji, która miała miejsce wczoraj. Około 8:30 dostaliśmy maila na całym uniwersytecie, bo mamy taką możliwość, że wysyła się maila na jeden adres i dostają wszyscy pracownicy. I to było śmieszne, ponieważ zostało to wysłane przez ochronę na kampusie i tam była informacja taka, że informacja dla kierowcy, numer rejestracyjny, który, czy też która zostawiła auto bez hamulca ręcznego. Twoje kluczyki są do odbioru w tym i w tym miejscu. No i zaczęliśmy rozmawiać u nas, bo już było parę osób, już przyszło w tym momencie i komentowałem, nawet mówię, mam nadzieję, że ta osoba, że ten dzień, który się tak źle rozpoczął, jakieś takie podwójne kombo, że nie dość, że ktoś zostawił auto nie na ręcznym, nie wiadomo co się wydarzyło, to jeszcze kluczyki się zgubiły, że ta osoba będzie miała odrobinę lepszy dzień po tym wszystkim. No i tak trochę się pośmialiśmy z tego, trochę powspółczuliśmy i tyle. Mniej więcej godzinę później przychodzi jeden z naszych kolegów i opowiada, widzieliście tego maila? No tak, widzieliśmy, no rozmawialiśmy na ten temat. No powiem wam, że naprawdę miałem taki problem, <laughs> że dostałem zawał serca, bo kluczyków nie było. Także się okazało, że to nasz kolega to zrobił. Przyjechał wcześniej, poszedł pobiegać i mówił, że był pierwszy na parkingu, nie było nikogo innego. No i typowym irlandzkim zwyczajem zostawił kluczyki na oponie. No co ja wam mogę powiedzieć? No taki zwyczaj niektórzy mają. Zostawił kluczyki na oponie, wraca, a tych kluczyków nie ma. Mówi, gdzie są kluczyki, o co chodzi, tak? No i się okazało, że jakaś pani podeszła do niego i mówi, słuchaj, bo zostawiłeś właśnie auto na luzie. No i ktoś tam podszedł, zaciągnął ten ręczny, postawili jeszcze słupek taki drogowy z przodu, bo to auto jakoś tam wystawało na tym parkingu, żeby nikt tam nie podjeżdżał, nie obrysował, a dodatkowo zabrali mu te kluczyki i odłożyli właśnie do ochrony. Także śmieszna sytuacja, no uśmialiśmy się przy tym, bo właśnie on przyszedł i opowiadał, a żeby jeszcze było śmieszniej, w trakcie jak rozmawialiśmy, to dostał wiadomość <laughs> od swojej partnerki, która robi doktorat też w innym miejscu na uniwersytecie, w związku z tym ma też dostęp do tego maila i dostał wiadomość, czy ten mail jest o tobie? <laughs> Także Biedny ma reputację, także no wiadomo, ma problem z tym, że pewne rzeczy gubi w życiu i tyle. No ale to było śmieszne, on bardzo fajnie do tego podszedł, więc uśmialiśmy się, było dużo, dużo dobrego humoru z tego tytułu. Także mam nadzieję, że Wam też dzień będzie leciał dobrze i że wszystko będzie dobrze i będziecie mieli dużo powodów do śmiechu i zadowolenia. Pozdrawiam.
Witajcie, moi drodzy, w piąteczek. Tak, long time no see, jak to mówią, ale ten ostatni czas był dla nas bardzo, bardzo intensywny. Ja przyjeżdżałam przez 2 dni do pracy na 6 rano, więc wstawałam bardzo wcześnie i też no dlatego za bardzo nie nagrywałam tutaj. Wczoraj przyjechałam późno, więc wczoraj była gonitwa, bo droga zajęła mi 1,5 godziny, kiedy normalnie zajmuje mi około 50, może 50 minut, może godziny. Nie było jak nie było kiedy. Teraz mamy troszeczkę weekend dla siebie. Dzisiaj jadę do Lidla po pracy, a potem w niedzielę przylatuje kolega Błażeja i będą jechali do Irlandii Północnej robić jakieś tam badania, tak więc no też jeszcze ta końcówka września jest taka troszeczkę intensywniejsza, ale mam nadzieję, że potem już będzie troszeczkę spokojniej i będziemy mogli wrócić do takiej swojej rutyny. A tymczasem spadam do pracy, ostatni dzień, dzisiaj 7 godzin, no i tak jak mówiłam, potem do Lidla. Witajcie, moi drodzy, w sobotę próbujemy się ogarnąć po tym całym zamieszaniu, ale prawda jest taka, że to zamieszanie się nie kończy. Wydaje mi się, że już Wam wspominałam, że będziemy mieć kolejnego gościa w weekend. Znaczy to będzie bardzo krótkie, dlatego że przyjeżdża kolega Błażeja i oni wspólnie w niedzielę jadą do północnej Irlandii tam przeprowadzać swoje badania. No i potem wrócą w środę wieczorem, no i Błażej już go w czwartek w drodze do pracy podrzuci na lotnisko, tak więc to nie będzie do końca tak, no ale zostaję z dzieciakami połowicznie sama, dlatego że wiadomo, będą pomagali mi dziadkowie, jak będę w pracy. No ale tak czy siak, ten wrzesień jest dla nas taki trochę intensywny. Ja tu się mały wypadek mieliśmy. Próbuję się ogarnąć, bo jest pogoda bardzo przytłaczająca. Wczoraj w ogóle pierwszy raz widziałam aż taki korek, jak wyjeżdżałam ze sklepu, gdzie normalnie jakby, no jeżdżę tam też w piątki, ale padał deszcz, w ogóle no jakaś masakra była. Tak więc absolutnie nic nie ogarnęłam, a chciałabym Wam jeszcze może dzisiaj pokazać prezenty, które dostałam z okazji moich 40. urodzin. Jeden prezent widzieliście, no bo prezent od Błażeja dostałam wcześniej, czyli mój nowy komputer, ale mam jeszcze kilka rzeczy, które dostałam od rodziny, które chciałabym Wam pokazać i do tej pory nie było kiedy, tak więc mam nadzieję, że się z tym dzisiaj ogarnę. Na razie trochę ogarnę kuchnię, bo tutaj też jest Armagedon. Słońce trochę daje czadu, ale sobie poradziłam. Chcę Wam pokazać te prezenty, które dostałam i w sumie nie wiem, od czego zacząć. Zacznę chyba od prezentu, który dostałam od moich dziewczyn z pracy. Takiej cudownej, w ogóle torebka bardzo zwraca uwagę, bo ma takie bardzo <laughs> fajne rączki puchate. Dostałam w ogóle Kolega mi zrobił w clean roomie czapeczkę. Ale wiadomo, za mała na moją głowę. Ale cudna pamiątka, wiecie, że ja jestem sentymentalna. Tutaj dostałam kartkę od ludzi z pracy. Zawsze jest tak, że drukują właśnie albo kupują, albo drukują, w zależności od tego, jakie mają możliwości. Tutaj dostałam taką karteczkę. Tu mi ten sam kolega od tej czapeczki narysował pingwinka. Ja kojarzę tego pingwina. No i od moich dziewczyn dostałam tak. Prosecco. Dostałam taki przepiękny, przepiękny kubek. Ja go muszę już wynieść na dół. Jest idealnej pojemności. Wiecie, że ja kocham kubki wiadra. Jest przecudowny. I dostałam czekoladę Cadbury. I dostałam świecę, ale zobaczcie, jak ona wygląda. Ma przykrycie takie właśnie z jabłkami. Przepięknie pachnie, pachnie jak święta. Tak jedna z dziewczyn skomentowała, że pachnie jak święta i zdecydowanie to pachnie jak święta. No i oczywiście też dostałam karteczkę na 40. urodziny i dostałam balonik jeszcze też taki czarny z dużą 40, ale on już jest oczywiście na dole. Też go musiałam skitrać, bo dzieci były nimi bardzo, tym balonem bardzo zafascynowane. I teraz tak, od rodzinki jednej dostałam z Pandorki, ale to najpierw Wam pokażę kartkę, która była w środku, bo jest dosyć istotna. Dlatego, że zwykle to ja robię takie kartki, ale ja aż tak ładnych kartek robić nie umiem. To jest właśnie kartka na 40. urodziny, zrobiona właśnie metodą scrapbookingu. Tutaj są te literki oczywiście wycinane, wszystko jest personalizowane. Piękna, piękna kartka, jestem naprawdę nią zachwycona. A w środku był charm z Pandory, tylko ja go mam już na bransoletce. Zaraz znajdę bransoletkę i Wam pokażę, jak wygląda. Bransoletkę mam już w tym momencie calusieńką zapełnioną. I to był dokładnie ten charmsik, to był właśnie ta koniczynka. I ona tutaj ma napisane, tu jest courage, poczekajcie, bo to do góry nogami. Tu jest napisane courage, czyli odwaga, a tu z drugiej strony mamy napisane luck, czyli szczęście. Wiecie, no to jest taka typowo irlandzka, tak więc moja Pandora jest już w całości, już nie ma na niej więcej miejsca. Nie ma więcej miejsca na niej. Czekajcie, bo tutaj się troszkę zamotałam już. To było tak, to jest po tym charmsie. I teraz tak, od rodziców Błażeja dostałam również, tu jest jeszcze torebka, tylko już jest rozmontowany. Dostałam misia z bukiecikiem i on na tych kwiatkach trzymał 4 dychy. Ja w ogóle nie skumałam, że 4 dychy, dlatego że kończę 4 dychy. <laughs> Tak więc mam tutaj pościągane już są pojedyncze dychy.
I oprócz tego dostałam również z Pandory kolczyki. Zaraz Wam pokażę, jakie to są kolczyki przepiękne. Bardzo takie delikatne, a jednocześnie wydaje mi się, że wyraźne. Tak więc bardzo mi się podobają. No i dostałam też kartkę. Tylko nie wiem teraz, która, chyba ta. Tak. I dostałam też taką kartkę i w ogóle to jest przypinka, którą sobie można odpiąć i przyczepić, jak się bardzo chce, no ale ja tego nie robiłam. Od brata i bratowej Błażeja z dziećmi dostałam kubek, taki na 40 i powiem Wam, że on jest o tyle ciekawy, że tutaj na nim, tylko żebym go teraz otworzyła, to opakowania nie są takie proste, szczególnie jak się paznokci nie ma. Na nim jest tutaj z tyłu mnóstwo faktów o roku, w którym się urodziłam, czyli o 85. Super ciekawe. I zaraz jeszcze będę musiała zejść, bo dostałam od nich rzecz, którą już używam i jest w torebce. I tutaj dostałam od dzieciaków obrazki przecudowne. To jest od starszaka, to jest od nieco młodszego <laughs> starszaka, mandala pomalowana, super. No i też była karteczka na 40 urodziny. I od moich rodziców, bo po tą ostatnią rzecz zaraz zejdę, bo tak jak mówię, jest już używana, więc zupełnie zapomniałam ją wziąć tutaj. I od moich rodziców dostałam zegarek z Michaela Korsa. Ja ten zegarek, żeby nie było, sama wybrałam, bo moi rodzice pytali się co, więc o, tak wygląda. Ja stwierdziłam, że chcę coś takiego, co zostanie ze mną na długo i dodatkowo poprosiłam ich właśnie, żeby była tutaj dedykacja, tak więc ja już go nosiłam, co widać, ale jest właśnie dedykacja z okazji 40. urodzin od rodziców. Jest przepiękny, przecudowny, bardzo mi się podoba, ponieważ jest dosyć prosty i klasyczny, ale jednocześnie, wiecie, jak na mnie tutaj ma takie delikatne błyskotki, wygląda naprawdę super i uważam, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny prezent. Tak więc idę jeszcze po ten jeden i będziemy mieli temat zamknięty, przynajmniej na razie, bo czekam jeszcze na jeden prezent od moich dziewczyn, tylko coś przyjść nie może, już się mnie dopytywały, czy był, no ale jeszcze nic nie było, także jeżeli on przyjdzie, to kiedyś wam przy jakiejś innej okazji, pewnie w jakimś innym vlogu pokażę. A teraz lecę po ten ostatni. No i to jest prezent, który dostałam od brata i bratowej, czyli nowy portfel. Mój portfel z Karla Lagerfelda, który miałam kilka lat, myślę, że koło 10. Zaczęły się z nim robić złe rzeczy. On był niebieski i to zaczęło, ta farba, ten kolor zaczął schodzić. Ja na początku myślałam, że ja sobie ubrudziłam go czymś, a się okazało, że to po prostu zaczęło się zdrapywać. Tak więc dostałam portfel piękny, klasyczny. On jest bardzo duży, ale to mi odpowiada. Zaraz Wam pokażę. Muszę pozasłaniać. Tak to mniej więcej tutaj wygląda, że mam właśnie dużo miejsca na karty, co mi bardzo odpowiadało. I tutaj też oczywiście Jest miejsce na pieniążki, jest super. Tylko tyle, że mówię, jest spory, więc jak ktoś lubi nosić małe torebki, no to taki portfel nie dla niego. Ale ja jestem bardzo zadowolona, no więc ja tutaj mam po prostu totalny Armagedon, z którym muszę coś zrobić, bo jest też kilka zamówień z Temu, które ja zrobiłam. Zrobiłam je pod kątem też trochę Halloween, bo chcę w tym roku trochę inaczej to ogarnąć i mniej rozdawać tym dzieciom słodyczy, a dać im jakieś takie rzeczy związane z Halloween, jakieś naklejki, jakieś takie coś, co mam nadzieję, że ich ucieszy, ale że co nie do końca będzie tylko furą słodyczy do zdobycia. Tak więc takie trochę inne podejście, zobaczymy, jak się sprawdzi. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, chcę po prostu spróbować czegoś innego. Tak więc biorę się właśnie za ogarnianie tutaj, bo to jest Armagedon, a kolega Błażeja ma tutaj spać właśnie u nas w biurze na podłodze, więc trzeba to jakoś ogarnąć. Kupiłam dzieciom w Aldiku nowy dywan. Wygląda całkiem zacnie, bo ten, który mieliśmy, to już taka się zrobiła, delikatnie mówiąc, szmata, ale chciałam wam pokazać też przy okazji tego dywanu, co kupiłam jeszcze. Kupiłam taką dynkę i ona świeci. Tylko pewnie w tym słońcu teraz nie będzie widać. No oczywiście, że nie będzie widać. Może tutaj bardziej. O, widzicie, jak się tutaj przyciska, jest ten. Można spróbować i ona przepięknie świeci. Oprócz tego kupiłam też taki zestaw czterech takich włóczkowych dyniek. Zobaczę, czy jestem je w stanie wyciągnąć w ogóle. Może jedną wyciągniemy chociaż. Da się? Da się jedną wyciągnąć? Da się jedną wyciągnąć. O, i tu jest, mamy taką dynieczkę. Ta jest taka bardziej z tego błyszczącego materiału. Tu są takie te bardziej, ta jest pluszowa, ta jest włóczkowa. No i wzięłam też taki talerz z trzema przegródkami. Stwierdziłam, że on w sumie będzie dobry całorocznie, to nie musi być tylko, jak się przykryje to jedzeniem, to nie widać, że to jesienne. I on chyba 8 euro kosztował, jest taki porządny, ciężki, wydaje mi się, że będzie fajny na jakieś przekąski, żeby coś wyłożyć. Tak więc to były moje jesienne zakupy z Aldiego, nic jakiegoś bardzo dużego, ale po prostu potrzebowałam, dawno nie kupowałam nic takiego fajnego jesiennego. A w tym roku stwierdziłam, że chyba chcę, żeby w domu było tak bardziej przytulnie.